Yy, znowu się wyłączyło.
Tak, chyba pięć.
Jakimś cudem.
No, nie cudem. Nieszczęściem.
A, no właśnie.
Zabieram korzenia. Ten korzeń był u ciebie. Wow, ale super, mamy bunkier. Je- jeszcze trochę będziemy mogli tędy przechodzić.
Ja, ja jeszcze trochę tam pokopię.
No, to na razie zatrzymamy.
Czekaj. No.
Widzowie, patrzcie.
Ani, ani dała dziób.
Jest już takie przejście.
Nie, nie będę wam dała.
Ale kto ci dał dziób? No, widzowie, patrzcie, już jest takie przejście. Weź tam odbierz widzów. O, i Monster odbiera.
Mogę zobaczyć pani kamienie?
Hej.
Ale zostaw, zostaw, bo to jest bardzo potrzebne, wiesz?
Dobra.
Tak, to zostaw.